Nazywam się Lech Tkaczyk, jestem autorem książki Dieta funkcjonalna. Nowe spojrzenie na zdrowe żywienie. Dieta funkcjonalna, czyli zioła w kuchni, zdrowie w sercu, wprowadza zupełnie nowatorski sposób odżywiania. Opiera się na dodawaniu do zwyczajnych, ale przygotowanych zgodnie z zasadami racjonalnego żywienia posiłków leczniczych, ziół przyprawowych, których zadaniem jest wyłącznie wykorzystanie czynników bioaktywnych, które znajdują się w owych ziołach, przyprawach. Te zioła to niekoniecznie zioła popularne. Stosowanie ich uzależnione jest od masy ciała, wieku, płci, wzrostu i ogólnego stanu zdrowotności organizmu. Dieta funkcjonalna opiera się na najnowszych zdobyczach wiedzy na temat żywności. Dieta funkcjonalna jest niekłopotliwa i niedroga, a jak każde zioło, systematyczne jej stosowanie przynosi wiele korzyści, takich jak spowolnienie procesów starzenia, wychwytywanie z organizmu wolnych rodników, poprawa witalności, ograniczenie negatywnych skutków stresu i, co najważniejsze, zintensyfikowanie procesów leczenia, które przebiega powoli, tak jak stosujemy zioła. Dieta opisana w mojej książce, mojego autorstwa, zdobywa przebojem coraz większe uznanie wśród kobiet i ludzi walczących z nadwagą, ze stresem, z chorobami nowotworowymi, bo stosowanie ziół tak zwanych kolorowych, które są killerami, zabijaczami wolnych rodników, wychwytywaczami antyoksydantów i innych nagromadzonych związków trujących w organizmie, przyczynia się nie tylko do poprawy zdrowotności, hamowania procesów starzenia, ale przekłada się przede wszystkim na wydłużenie w zdrowiu średniej życia, czyli naszego życia.
Dzisiaj naukowcy twierdzą, że człowiek bez problemu będzie wkrótce dożywał stu lat. Śmiem powiedzieć, że stosowanie systematycznie ziół przyprawowych, różnych ziół właśnie z czynnikami bioaktywnymi w kuchni, z wiedzą na temat, jak je używać, do czego, w zależności od owego wieku, naszego organizmu, od płci, wagi i stanu zdrowotności, może spowodować wydłużenie tego wieku nie tylko do stu lat, ale stu dwudziestu i może i więcej. I nad tym pracują właśnie naukowcy. Prace nad <clears throat> ziołami, czynnikami bioaktywnymi w kuchni, antyoksydantami, flawonoidami, wychwaty-, wychwytywaczami wolnych rodników trwają cały czas. Na ten cel przekazywane są olbrzymie granty. I można powiedzieć, że bagatelizujemy ten bardzo ważny temat. Przechodzimy do, wobec niego obojętnie, dlatego że zioła były stosowane, czy stosujemy zioła od zarania dziejów, odkąd pojawił się człowiek, zawsze towarzyszyły mu zielone rośliny. I dlatego coś, co jest blisko nas na porządku dziennym, możemy uważać, że nie działa, jest nam niepotrzebne. A to przecież nieprawda, bo dieta oparta na czynnikach bioaktywnych występujących w ziołach i przyprawach w kuchni opisuje dokładnie zasady przygotowania tych posiłków, czyli jeśli robimy zwykły bigos, ten bigos jest źle znoszony przez kogoś i czyli człowieka nie ma jakieś niestrawności, to dodanie odpowiednich ziół o charakterze goryczowym może spowodować, że ten organizm łatwo przyswaja sobie taką potrawę jak ten bigos. Mało tego, ciężkie potrawy przy-, przyswaja sobie łatwo i czujemy się zdrowi. E, na temat ziół napisano wiele przypraw, napisano stosowania ich w kuchni, napisano wiele książek. Czym wyróżnia się zatem ta książka? Wyróżnia się przede wszystkim tym, że dokładnie opisuje każde zioło, które w jaki i które w jakim momencie należy dodać do określonej potrawy. O ziołach, konkretnie poszczególnych ich nazwach i składnikach w nich będziemy sobie rozmawiać na osobnych, krótkich spotkaniach, gdzie będziemy omawiali nie tylko stany chorobowe, ale też właśnie jadłospisy i przygotowywane potrawy. Zapraszam już teraz do zakupu naszej książki, która ukazała się w wydawnictwie Astrum, której mam przyjemność być prezesem. Jest dostępna na stronie w w w kropka wydawnictwo astrum kropka p l. Tam po zapoznaniu się z treścią tej książki na pewno będzie wiele pytań, na które postaram się Państwu w następnych pogadankach.